Pamiętaj, chłopaku, nie bagatelizuj ziemniaków. Dzisiaj lecimy na trening, trening klatki. Obowiązkowo przedtreningowo guma do żucia. Słyszycie patenty o soli, słyszycie patenty o soku z buraka, o jakiejś argininie. A powiem wam, że dla mnie guma do żucia jest jednym z takich elementów, które dodaje mi takiego rzosu na treningu. Nie wiem dlaczego, nie mam zielonego pojęcia, ale ruszanie szczęką powoduje, że lepiej mi się myśli. Jest coś na rzecz, że taki żywszy się czuję, inteligentniejszy. Nie wiem, może to jest taki syndrom Brianka, wiecie. Chciałem myśleć. <laughs> Po prostu mam więcej energii. Lecimy na trening klatki. Trening klatki, na który nie mogę się doczekać. Myślę, że będzie fajnie. Pozmieniałem sporo w moim treningu. Sylwetkowo mam naprawdę mocno pozmieniane priorytety. Jestem ciekaw, co z tego wyjdzie finalnie. Jeszcze do tego momentu, kiedy będę mógł ruszyć z treningiem na 100%, będzie musiało minąć trochę czasu, bo przynajmniej miesiąc obstawiam. Jeśli zakończę to moje leczenie, to wtedy ruszam po grubości, po całości. No, ale to Wam później powiem na treningu, tłumacząc dane ćwiczenia, co, jak i dlaczego. Trochę sobie chcę przemodelować moje ciało, tak żeby wyglądać nieco inaczej. Nie będzie to zgodne z kanonami sportów sylwetkowych, ale mam ten komfort, że mogę modelować je tak, jak mi się podoba i nie musi się podobać sędziom kulturystycznym. Więc jak będzie trochę za dużo tam, trochę za dużo tu, to i tak tylko wyłącznie dla mnie jest frajda. Więc zobaczymy, co z tego będzie. Dobra, lecimy, widzimy się za chwilę. Ok, zaczniemy sobie od rozgrzewki. I mam teraz taki nowy schemat, ogólnie sobie pracowałem. Bardzo mi podchodzi, bardzo komfortowo mi się trenuje w ten sposób. Zaczynając od tego właśnie ćwiczenia, właściwie takie trójstopniowe, rozgrzewka trójstopniowa, jeśli chodzi o tylni akton mięśnia ramiennego, o rotatory, też troszeczkę czuję, że przy tym pracują, delikatnie najszerszy i tricepsy. Mogłoby się wydawać, kurwa, tyle ćwiczeń, co ty będziesz robił? <laughs> Nic skomplikowanego, zobaczcie. Łapię tylko linki na krzyż, mam taką fajną bramę, coś co imituje bramę, ale właściwie mogę to zrobić w ten sposób. Na początku może to wydawać się, że to jest taki trochę face pull, ale to nie jest face pull. Zobaczcie. 10 takich powtórzeń. No face pull wykonałbym bardziej w ten sposób i tu faktycznie ja w tym ćwiczeniu czuję tylko tył barku. No tutaj fajnie też te rotatory pracują. Czuję, że w tym barku tam w środku ta cała struktura się rozgrzewa. Teraz delikatne odwodzenie w tył. Pracując tylko tylnym aktonem mięśnia ramiennego. Super wchodzi, powiem Wam, że zajebiście.
Taki ala narciarz. Też troszeczkę rozgrzejmy sobie najszerszy przy klatce. Dobrze, żeby te plecy były wstępnie przypompowane. Bardzo dobrze to czuję. Mimo że ten trening nie będzie dzisiaj jakiś ciężki. No i triceps, wiadomo, przy wyciskaniach ten triceps pracuje. Więc tak na dobrą sprawę nawet przeleciliśmy przez 4 partie. Fajnie. Zrobię sobie takie 3 obwody i powiem wam, że już naprawdę będę czuł, że jestem gotowy. I rotatory, delikatna stymulacja tego tylniego aktonu mięśnia naramiennego, triceps, najszerszy. Powiem wam, że mega. Naprawdę. Trzecia runda i czuję, że ten tył barku aż delikatnie odstaje. Mimo że jem bardzo mało w tym momencie. No bo wiadomo, że mam to leczenie. Na treningu generalnie nie powinienem się jakoś bardzo forsować i fatygować, ale robię go, bo bez niego się nie da. Nie będę trenował do upadku, nie będę się forsował nie wiadomo jak, jakimiś wielkimi ciężarami, ale trening zaliczę. Powiem wam, że obręcz barkowa czuję, że jest fajnie rozgrzana i naprawdę tak lekko przypompowało. I że nawet jak zrobicie tę rotację odwodzenia, to czuć, że to w środku barku wszystko jest aż takie nabrzmiałe. Fajnie jestem gotowy do tego, żeby troszeczkę powyciskać dzisiaj. A trening zmieniłem w ten sposób, że skupiać się będę bardzo mocno na górze klatki piersiowej, bo zależy mi na tym, żeby dobudować sobie tutaj taki szelf, właściwie go podkreślić mocno. Więc odstąpiłem od wszystkich wyciskań na płasko. Jakby generalnie czasami mi się zdarzy, że coś tam sobie zrobię pewnie, bo lubię jednak tą ławę płaską i wydaje mi się, że to jest taki must have dla każdego, kto trenuje. No musisz powyciskać, wiadomo, mamy do dyspozycji sprzęty różne i tak dalej, ale ta ława płaska to jest klasyk, wypadałoby to dbać. Przysiad, ława płaska, podciąganie się na drążku. No fajnie by było 100 metrów zrobić w sprincie w jakimś dobrym czasie, no i takie rzeczy, trzeba przepłynąć jakiś tam dystans w jakimś tam odpowiednim czasie, żeby być ogólnie generalnie sprawnym, silnym. Wydaje mi się, że to jest taka podstawa.
Ale stricte dzisiaj to taki pokażę Wam mniej więcej zarys tego treningu, którym będę już trenował przez dłuższy okres czasu. Góra klatki piersiowej. Ja wiem, podoba mi się to generalnie, że to ławeczko to tak odstaje. W koszulce winek, tutaj robi się taki fajny gzymsik, łańcuszek lepiej leży. <laughs> Fajnie to wygląda, także lecimy. O. Jak widzicie, ten ruch nie jest prowadzony centralnie z dołu, tylko tak pomiędzy. Ani tu, ani tu, tylko pomiędzy. I wznoszę to na wysokość obojczyka. Mocno to czuję. Nie wiem, jak to wygląda z waszej perspektywy, ale fajnie czuję tą górę klatki piersiowej. Już czuję, że to wszystko się tutaj lekko bombowało. To dopiero pierwsza seria. Więc tutaj. No, także słuchajcie, póki co na razie uczę się tego wzorca, tego nowego treningu, żeby maksymalnie go poczuć, zanim zacznę ciężko trenować w tych właśnie ćwiczeniach, które dzisiaj zobaczycie, no to chciałbym trochę popracować na tym mniejszym obciążeniu, żeby to połączenie mózg-mięsień w tym konkretnym położeniu trochę poprawić, bo to jednak, słuchajcie, jest trochę tak, że trener napisze wam ćwiczenie, zrób to i to. Wy stwierdzicie, kurczę, trenerze, mi to nie wchodzi, to ćwiczenie. Ja bym chciał jednak coś innego robić. Mogę robić na przykład zamiast, nie wiem, ławy płaskiej, robić hantle. No generalnie możesz, nie? Generalnie możesz. Możesz zmieniać ćwiczenie na jakieś inne warianty, ale czasami warto poświęcić trochę czasu w danym ćwiczeniu, żeby zwyczajnie to połączenie nerwowe się nabudowało. Bo to nie tylko mięsień się buduje, ale też jakość tego impulsu się poprawia. Możecie nie czuć, nie wiem, wioślarza, stwierdzić, kurwa, nic tam się nie dzieje, no ale na przykład po 2, 3 miesiącach stwierdzicie, że ty, stary, ale mi ten mięsień się pompuje, zaczął mi się tak pompować, nie wiem, coś się zmieniło. No zmieniło się to, że to połączenie nerwowe się poprawiło. Więc dajcie sobie szansę, jeśli jakieś ćwiczenie wam nie wchodzi, to potrenujcie, popróbujcie go 2-3 tygodnie może, skrupulatnie, pospinajcie. Czasami trzeba popracować na większym obciążeniu, bo też tak bywa. Ja na przykład kiedyś miałem problem z wyciskaniem na ławy płaskiej. Stwierdziłem, że nie czuję tego w ogóle. Wiesz, skupiałem się na czymś takim, na takim czuciu, jak czujesz przy bicepsie, czy jak czujesz przy dwójce. Dopinając, szukałem tego gdzieś tam wyciskając, to się nie działo. Ale później uświadomiłem sobie, że jak kończyłem serię 7, 8 powtórzeniami ciężko, zachowując ten wzorzec ruchowy, odkładałem sztangę, wstawałem i czułem, jak ten cycek nalewa się krwią. Więc czasami też w ten sposób, wiosłowanie w opadzie.
Możecie stwierdzić, że kurde, nie czuję tego takiego szarpanego ruchu, nie wchodzi mi to w ogóle. Ale bywa tak, że na drugi dzień dopiero czujecie, co tak naprawdę zrobiliście temu najszerszemu, szarpiąc się z dużym ciężarem. Także to wszystko jest kwestia cierpliwości. Musicie dać sobie troszeczkę czasu, bo lecimy z kolejną serią. Dobra, słuchajcie, drugie ćwiczenie. I teraz was zaskoczę. Ha, maszyna Smitha. Ja, kurwa, wiecie, powiem wam, że ogólnie, generalnie ja dawno na niej nie robiłem, ale ostatni trening coś tam sobie delikatnie spróbowałem i czucie jest fajne, więc trochę na niej zostaniemy. Jestem fanem wolnych ciężarów, ale trzeba mieć głowę otwartą i dać się przekonać czasami do takich rozwiązań, bo rozwiązanie jest całkiem spoko. Już wstępnie sobie przygotowałem ławkę. Kąt, jak widzicie, takie 45 stopni. Oczywiście w formie ręcznika, którego nie noszę nigdy na siłownię, a że jestem na siłowniach publicznych dość częstym bywalcem, to zrobiła się ze mnie taka paniusia i muszę mieć wszystko czyściutko, a to ze względu bardziej na moją higienę, tam inaczej, moja higiena jest niczego sobie, ale boję się o higienę innych. Zdarzało mi się parę razy, że nie użyłem ręcznika, położyłem się na ławce z jakiejś zapoconej i kurwa, później mnie łeb swędział i to było takie dające do myślenia, więc dzisiaj już sobie dokładę papierek. No i co? Lecimy z pierwszą serią, tak samo piramidalnie sobie będziemy stopniowo zwiększać. Fajnie, na fajnym czuciu. Tutaj bardzo istotnym jest to, żeby te łokcie jednak lekko odwieść do tyłu. No nie jest to taka sytuacja idealna, jeśli z anatomicznego punktu widzenia, ale bardzo dobrze czuć tą część tutaj przyobojczykową, więc tak też to zrobimy. Dobra, lecimy z serią. Troszeczkę szerzej niż barki, łopatki ściągnięte. No tutaj to się nie zmienia za bardzo od tego, co zrobilibyśmy na ławce płaskiej. Lekki mostek i prowadzimy do obojczyków. Pięknie. To jest mały ciężar, bardziej chodzi o takie wczucie się w ruch. Zawsze róbcie sobie takie serie wstępne, żeby poczuć to, co robicie. Nie wiem, do jakiego ciężaru dojdziemy dzisiaj, ale pewnie nie jakiegoś dużego. No bo wiecie.
Tak. Dobrze, słuchajcie, powolutku piramidką do góry. Już 3 placki na stronę, a to jest jakieś 127 kg, ważąc to na wadze, tylko że wiadomo, odpada nam ta cała stabilizacja. Jeśli ktoś z Was wyciska, nie wiem, na przykład taki ciężar, to podejrzewam, że na ławce, na wolnym ciężarze mogłoby się tego nie udać, bo tutaj dochodzi dodatkowo nam ta cała stabilizacja, ale to wiecie, bo potrenujecie, więc co ja wam tutaj, o czym ja wam w ogóle gadam. Dobra, lecimy z seryjką. Ja myślę, że to jeszcze nie będzie seria robocza. Jeszcze trochę tych serii zrobimy, cięższych, ale zobaczymy, na ile nam to pozwoli. Całkiem gładko. Całkiem spoko, więc myślę, że dzisiaj jeszcze dorzucimy sobie po dyszce. Dyszce może 15 na stronę i powinno pójść. Zobaczymy. Dobra, w momencie i położeniu to nie ma żartów. <laughs> Nie wiem, czy dobrze robię, ale spróbujemy. Wierzę w to, że jednak ta siła, którą gdzieś tam sobie zbudowałem przez lata, pomimo to, że jestem w trakcie jakiegoś tam leczenia, lekko niedożywiony, na niskich kaloriach, bo ja też nie mogę z węglowodanami przesadzać. Mówiłem o tym, nie mówiłem wam o tym w moim ostatnim odcinku. No generalnie nie można, bo Candida lubi cukier, lubi przetworzone węglowodany, więc teraz trochę węglowodanów przed treningiem, trochę węglowodanów po treningu, więc raczej będę trwał w takim lekkim deficycie. No ale dobra, nie ma co marudzić, bierzemy się za serię, na którą tak bardzo czekam. Cieszę się, kurwa, powiem wam, że cieszę się. Dobre, to było dobre. Fajnie weszło, powiem wam, że czułem, że tą górną klatkę, tą górną część, kurwa, rozciąga, rozrywa. Super. To jest też bardzo istotne, żebyście się zaangażowali w to ćwiczenie, nie tylko wypchnęli ciężar, bo to, że robicie coś na skosie, nie gwarantuje, że będziecie czuć tą górną część, a ja czuję, kurwa, powiem wam, że teraz Aż się tak fajnie napompowała i mam takie dwie cegiełki. Super. O to chodzi. Ok, kolejna maszynka. Słuchajcie, i tak jak w tamtym na Szmicie ćwiczeniu robiliśmy piramidalnie, tak tą piramidę możemy trochę przyspieszyć i zrobimy sobie taką jedną serię przygotowawczą i ze dwie serie takie cięższe, robocze, ale też jak nie jakieś tam turbo do upadku. Fajna maszyna, powiem Wam, że generalnie wydaje się, że to jest takie wyciskanie trochę jak na ławce płaskiej, ale nie jest tak do końca. Ten hammer ma to do siebie, że te ramiona są prowadzone, jak widzicie tutaj, to jest takie ramię, które pracuje w ten sposób. I imituje to w zależności jak się położycie na tej maszynie, możecie troszkę w większym stopniu angażować, może nie tak stricte bardzo tą górę, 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 ale tak pośrednio, pomiędzy środkiem klatki piersiowej a górą. Mam na myśli tym środkiem, nie tym środkiem, bo tym środkiem się nie da pracować. I pamiętajcie, że jak ktoś wam powie, że to ćwiczenie jest tutaj na tą część, tu, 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 tu. Nie jest na tą część tu, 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 bo włókna mięśniowe prowadzone są w ten sposób. O Boże, ile wy się dzisiaj dowiecie. Także tutaj głową przesunę się troszeczkę bardziej w dół, no i będę wyciskał w ten sposób. Tak, żeby zaangażować też tą górę. Zacznijmy od 3 placków, więc jakieś 60 na stronę, a zobaczymy, może skończymy na 4, 4,5 placka na stronę, będziemy widzieć. Tradycyjnie obrusek, żeby mi tutaj nie wlazły jakieś grzyby dodatkowe, oprócz mojej kandidy w łeb. I jedziemy. Huh, dobre. Naprawdę mega rzecz. Fajnie, jak zrobiliśmy to wstępne zmęczenie tutaj na linkach, później wyciskanie na skosie i teraz to czuć. Wow. Wow. Super. Super. Wow. Niesamowite. Kurwa, zajebiste uczucie, naprawdę. Jak wstępnie zrobiliśmy na tych linkach, tu to, teraz to. Generalnie tak się troszkę pniemy w dół, a właściwie spadamy z tą klatką w dół. Zacznijmy stricte mocno od góry, później tym skosem, teraz ten ruch taki pośredni. Na końcu sobie zrobimy jakieś dipy, rozciąganie. Uff, ja już czuję mega. Ja pierdzielę.
Dużo trochę. Pojebało się. Nie no, słuchajcie, ogólnie generalnie powiem wam, że tak jestem zdania, że taki bodziec siłowy to trzeba jednak też w swoim treningu zachować. Żeby to nie tylko były maszynki, pompowanka, rozciąganka, wszystko fajnie, tylko ten bodziec siłowy musi być. Jednak jestem zdania, że facet to przynajmniej półtorej wagi swojego ciała powinien wycisnąć na klatę. Ja tu mam trochę więcej, więc zobaczymy. Ale jak zrobię 2-3 powtórzenia, to już będę zadowolony. To będę naprawdę zadowolony. Dbanie o ten układ nerwowy, bo to nie tyle jest bodziec dla mięśni, co dla układu nerwowego. Tak, żebym, powiedzmy, przyjeżdżając na jakąś siłownię, będąc na wyjeździe, mógł założyć sobie to półtorej paki bez jakichś tam większych kompleksów nim pomachać. Lecimy. Super. <laughs> Dobrze. Cieszy. Cieszy. Dobra, bo wyciskaliśmy, teraz sobie klatkę porozciągamy. Ja zawsze lubię na sam koniec treningu tą klatę porozciągać. I oczywiście skos. Dużo tej góry będzie, powiem wam, że jak już wejdę na jakąś tam mini masę, bo mam w planie, że może za 2-3 miesiące to potrwa, no to będzie dużo góry, dużo góry, żeby ta półeczka była maksymalnie. Zobaczymy. Zacznijmy sobie 27. Udało mi się opracować taki ruch stosunkowo bezpieczny przy rozpiętkach, bo to jest takie może to być kontuzjogenne, dość kontuzjogenne ćwiczenie. Taki ruch, który możecie się troszkę przewalić do jakby skali tego rozciągnięcia. Czasami ten ruch przy większym ciężarze może zahaczać o press flya, czyli taki ruch połączony wyciskania z rozpiętką, ale uwierzcie mi, z moimi barkami nie dzieje się nic. Klatkę mi rozrywa na kawałki, więc to jest cały klucz w tym wszystkim, żeby znaleźć taki ruch, w którym maksymalnie czujemy to, co chcemy poczuć, a nie uszkodzić się po prostu, bo czasami robiąc coś książkowo i zadowalając gusta obserwujących w internecie czy gdzieś na siłowni, no robimy sobie krzywdę, więc róbmy to tak, żebyśmy my się czuli dobrze w tym ćwiczeniu. Więc moja wersja wygląda tak. O, to jest to. Iść. Iść. Każde przytrzymać. Góra. Każde przytrzymać. Góra. Każde przytrzymać. Góra. I rozciągnąć, rozrywaj ją, kurwa, rozrywa. Góra. Rozciągnąć. Góra.
Ja! Coś pięknego. Ła! Pięknie. Naprawdę czuję, że ta klatka aż ciągnie, ale nie mam takiego uczucia, że zaraz bym miał coś pęknąć. Dbajcie o to, rozciągajcie też tą klatę, żeby nie tylko wyciskać i później chodzi jak takie przykurcze, ale też żeby być maksymalnie rozciągniętym. Seria wstępna zrobiona. Łapniemy sobie może dzisiaj 35, zobaczymy. No i 3 serie od teraz takie robocze. Pani doktor kazała się oszczędzać, no więc się oszczędzam. Mówię wam, że lekki trening lekkim treningiem, no nie wyobrażam sobie, żebym miał robić jakieś pompeczki, gumeczki, hanteleczki, piąteczki. <laughs> Nie tędy droga. Dobra, 35. No, ma się myślę, że 50, 50, piątkami będę teraz piątki robił na ładnym stylu. Lecimy. Bardzo prosty sposób. O, jak już robimy klatę, tak sobie możecie hantle podać. Macie tu, pyk, na kolanko, pyk. Kładziemy się. Nie zwołujemy chłopaków z siłowni, że jeden wam poda jedną hantlę, drugi drugą. Ludzie, bądźcie samowystarczalni. Kiwka, kopiemy kolanem, góra i tutaj. O. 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 Czuć. O. O. Uwielbiam.
Nie, no ja wiesz, on powiedział, że się uważaj, wiesz, tej przemiany nie ma takiej, wiesz, no, wiesz, no, ja mam to samo, wiesz, jak się miało 20 lat czy 30, to wiesz, paliło się, a teraz to wiesz, co się robi, kurwa. W tamtym roku tak, wiesz, potem kiedy ja to byłem? W kwietniu byliśmy gdzieś tam na wakacjach i tak czasem, wiesz,
Idealnie. Naprawdę powiem wam, że idealnie czuję to rozciągnięcie, zatrzymanie w tym martwym punkcie i startowanie z tego martwego punktu. Musicie to zrobić. Nie machajcie po prostu, żeby machać, tylko przytrzymać i z martwego punktu pach, cała klata. Pięknie. Zajebiście. Dobra, powiem wam, że myślałem, że jeszcze zrobię dipy, ale już czuję, że ta klata jest sparchana na maksa. Te rozpiętki już mi totalnie dobiły. Fajnie. Też nie będę przesadzał, bo po co? Kurczę, nie mam na niej tutaj wsparcia żadnego mocnej suplementacji, ani nie mam wsparcia dietetycznego. No, kalorii brakuje, także no nie będziemy tutaj świrować, nie wiadomo czego robić.
Więc zrobię drugą rzecz, na której mi najbardziej zależy w tym najbliższym okresie, to są barki. Zdecydowanie, żeby stać się kuliste, dlatego częściej będę trenował ten tylny akton, żeby ta półeczka tutaj z tyłu odstawała, bark, żeby bardziej kulisty, żeby względem łapy wydawał się trochę większy, bo ta łapa czasami może się momentami wydawać nieproporcjonalna do barku. Góra klaty. No, może jutro zrobimy plecy, to też popowiadam mniej więcej co w plecach, na czym by mi w plecach zależało. Teraz sobie zrobimy wznosy, więc to tylko takie symboliczne wznosy, bo będę robił osobny trening barków i ramion. Dzisiaj zrobiłem klatę, jutro zrobię plecy. Dzień przerwy to będzie pewnie morsowanie i takie jakieś rozciągania, takie tego typu rzeczy. Później będą barki z łapami, może nogi, bo coś tam te nogi chcę przywrócić trochę do łask, nie za dużo, troszeczkę, tak żeby były bardziej takie, wiecie, docięte na wakacje. Bo i tak ten rozmiar się trzyma, zobaczcie, no tak te nogi wyglądają w tym momencie. Słuchajcie, nietrenowane nogi, mierzyłem je chyba wczoraj, prawie 74 cm w obwodzie, a nic z nimi nie robię, nic. Więc troszeczkę jak je ruszę, później jak się wytnę na lato, to zostanie takie 73, no ale już fajnie podkreślone. O, w nogach jedna rzecz, to dwójki. Chciałbym, żeby bardziej trochę odstawały. No i pośladki, żeby na plaży się mojej kobicie bardziej podobać. Ale tam grzyb z tym, do tego mam jeszcze dużo czasu. Wznosy sobie zrobimy. 3-4 seryjki, słuchajcie, fajne, kontrolowane. Lecimy. Super, nie robię niczego gwałtownego. To mam jeszcze takie tylko uzupełnienie troszkę, żeby te krwi pokrążyło po barku, bo takie ciężkie szarpanie zrobimy sobie w tym dniu, w którym będę osobno trenował.
No tam właśnie to wiesz, ćwiczyliśmy pierwszą zmianę, a ona wychodziła, wpadł do niej, tam gdzieś na piątki wieczór, rację. Zgadza się.
Do ciebie do chaty?
No.
Co chce robić?
Super, wystarczy. 4 seryjki. I jest tak w sam raz. Coś tam leciutko zaszczypało, ale nie są ściorane. Za 2 czy 3 dni je ścioramy, wtedy będzie.